Cześć wszystkim! Jest Mądziak? Jest Mądziak. A gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Tranzolu. Tak, tak, pany. Tym razem po raz kolejny już w Tranzolu. I cóż się stało? Ano znowu coś się stało. Zobaczcie, nie wiem, czy to się uda, bo to nie jest takie oczywiste. Co jakiś czas wkładasz kluczyk do stacyjki, palą się kontrolki, pozycja rozrusznika, w tym przypadku akurat zakręcił. Ale często i gęsto na tej pozycji rozrusznika nie dzieje się nic, albo dopiero zaczyna się dziać w momencie, jak już jak jakbym wracał tym kluczykiem z powrotem na tą pozycję tutaj przed rozrusznikiem. No w tej chwili jak na złość wszystko jest ok. Także już raz odpalałem sobie transita właśnie podczas ostatniej jazdy. Już wracam do domu, wszystko ładnie, pięknie. Zachciało mi się iść do sklepu. Stanąłem przed sklepem, zgasiłem transita. Przychodzę, kluczyk w stacyjkę, palą się kontrolki, a na pozycji rozrusznika cisza. Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, nic. No to co? Szybko znalazłem sobie książkę obsługi. Znalazłem przekaźnik od rozrusznika, bo oczywiście tak z pamięci tego wszystkiego człowiek nie wie. Znalazłem ten przekaźnik. Już kiedyś przygotowałem sobie taki kabelek. Tak, tak. Kiedyś, jak miałem tutaj problem, że transit mi nie chciał odpalać na samym początku. Wyjechałem z podwórka, zamknąłem bramę i chciałem odjechać, a tu nic. I wtedy się był problem z przekaźnikiem od E Q. Od tego całego komputera. Niby przekaźnik działał, ale cewka tego przekaźnika chyba miała jakieś międzyzwojowe i tak dosłownie przekazywał to napięcie na sterownik, tak jak, taki, tak jakby impulsami. A jak mierzyłem sobie przekaźnik, jak sprawdzałem ten przekaźnik, było wszystko ok. I tak chyba dwa dni z tym walczyłem, aż w końcu do tego doszedłem. I wtedy też doszedłem do tego, że można odpalać sobie transita tam w skrzynce pod maską. Tak, tak, także temu te kabelki, jedne kabelki, tutaj kabelki z kontrolką i inne takie, które po prostu w takich awaryjnych sytuacjach mogą się przydać. Na pewno nie jest to wszystko, ale na pewno coś pomoże. Wtedy też grzebałem właśnie tutaj przy kostce od stacyjki, to nie z tej strony, stacyjkę mamy z tej strony, kostka gdzieś jest tutaj schowana, tak. I wtedy też, co prawda nie jest to nowa kostka, ale z jakiegoś mądziaka na złomku wyciągnięta, na pewno pasująca, bynajmniej z tego co pamiętam, to tu był oryginał fordowski. Proszę bardzo, jest kosteczka, jest kosteczka. Także W tym przypadku teraz albo mamy problem tutaj z tą kostką stacyjki, że coś tutaj nie łączy, albo jest problem z tym przekaźnikiem, bodajże R cztery oznaczenie w skrzynce, tam pod maską. No chyba że coś jeszcze innego. W każdym razie jak przekaźnik wyciągam, robię sobie tutaj zworkę kablami, to wszystko działa. No i teraz chciałem właśnie dojść do tego, czemu to jest jak jest, czemu to tak się dzieje. No ale jak widzicie, wkładamy kluczyk do stacyjki, kontrolki i pali. Jakbyś tego nie zrobił, to odpala. Taki to jest właśnie urok samochodów. Chcesz naprawić, bo wczoraj, wczoraj coś nie działało, a dzisiaj już wszystko wróciło do normy. I teraz gdzieś pojedziesz i za chwilę znowu będzie jakiś problem. A ty dalej nie będziesz wiedział, co to jest. I tak to jest. Także dzisiaj zobaczymy, pokażę wam, co to jest za przekaźnik od rozrusznika, w jaki sposób właśnie za pomocą takich kabelka z końcówkami męskimi możemy odpalić transita bez użycia tutaj kluczyka. No to tak, musimy włączyć po prostu pozycję tutaj zapłonu, tak? No i co jeszcze? No i pokażę wam, gdzie jest kostka, bo teraz nie mam zamiaru kombinować. Dzisiaj znowu jadę w trasę i nie mam zamiaru kombinować z kabelkami, także założę sobie tą kostkę, a przekaźnik zostawię stary. I zobaczymy, czy ta sytuacja się będzie powtarzać, czy nie. Jak się będzie powtarzać, to znaczy tylko i wyłącznie, że przekaźnik. No chyba że w tej chwili, jak go rozbierzemy, będzie perfidnie widać, że coś tam jest upalone, coś tam nie styka. No ale dobra, nie gadajmy, weźmy się do roboty. Także co? Na początek rozbieram tutaj bodajże chyba jakieś dwie czy trzy śrubki tutaj są. Tą obudowę dolną. I zaglądam tutaj do tej kostki, bo z tego co pamiętam, to to był jakiś zamiennik. Wiem, że go nawet rozkręcałem, tam czyściłem, doginałem. Może się już zepsuło. Trochę czasu minęło, także zaczynam od kostki, a potem pójdziemy sobie do skrzynki, pokażę wam ten przekaźnik i co jak zrobić, żeby odpalić transita, gdy tutaj nam zrobi się taki problem z tą kostką stacyjki. No okej, działam. pięć minut roboty, albo nawet i nie pięć. W każdym razie chwila, moment. Już jesteśmy przy kostce stacyjki.
Co trzeba zrobić, żeby tak było? Zobaczcie. Osłonka jest tylko tutaj na takich tutaj zatrzaskach, tak? Także tą obudowę ściągamy. Wtedy wyciągamy tutaj ten cały przełącznik zespolony od radia. Tu wciskamy. Jak tam wciśniemy, to się tutaj tak odegnie. I wyciągamy. Odpinamy tą malutką wtyczkę. Odkręcamy dwa wkręty od tej obudowy. Tak. Wyciągamy kluczyk. Ściągamy tą obudowę. Bo jak widzicie, ona się tutaj też trzyma. Tak, w taki sposób. Ściągamy ją w dół. No i mamy kostkę na wierzchu. Wyciągnięta w tej chwili wtyczka. A żeby kostkę wyciągnąć, to wystarczy ją teraz tutaj tu przydusić i tu z góry tak samo. Będzie to widać ładnie tutaj. O, tutaj te ząbki, tutaj i tutaj. Tak. Tam ściskamy i wyciągamy. Zakładamy następną. I gitara. Cała filozofia z kostką stacyjki. Co jak co, ale akurat w transicie jest to mega szybkie i proste. Okej, dobra. Jak widzicie, już tutaj też byłem, bo tu były jeszcze jakieś kabelki podłączone, jakieś alarmy, pierdoły, gówna. Oczywiście ktoś to kiedyś miał podłączone, potem ktoś to rozłączył, kabelki sobie tam gdzieś wisiały. I takich historii tutaj jeszcze było sporo, sporo. Kiedyś tu chyba nawet w jakimś odcinku o tym też było. Nie wiem, czy akurat wspominałem o tym, ale wiem, że jak robiłem wiązkę od tylnych lamp, także tutaj też wtedy właśnie był ten porządek z tymi kablami robiony. Ok, w razie czego wrzucę Wam tutaj odnośnik, linka odnośnie tego filmu, jak robiłem wiązkę do tyłu, do lamp. Ok, także teraz tu widzicie, jak dojść do kostki stacyjki. Ja w tej chwili sobie jeszcze raz wepnę tą tutaj kostkę, tą wtyczkę w tą kostkę. Włożę teraz kluczyk do stacyjki, wyciągnę sobie tam ten przekaźnik, włożę tam kontrolkę i będziemy sprawdzać, czy tam dochodzi na te cewki tego przekaźnika napięcie, czy nie. Jeszcze na tych starych komponentach zobaczymy. Może akurat uda nam się wychwycić, czy to rzeczywiście kostka, czy to po prostu będzie wina przekaźnika. Dobra, ja idę tutaj to włożyć i za chwilę się widzimy. Piździ dzisiaj jak niemiłosiernie. Mamy. O, chciałem pokazać taką datę. Taką datę.
Ekspert. Na przykład Smart T V Samsung sześćdziesiąt pięć cali, Q L E D.
O, mamy taką datę. I ile stopni na zewnątrz? Prawie dziesięć. W tej chwili tu widzicie, temperatura już mi rośnie. Jest prawie dziesięć na zewnątrz, w środku grudnia. No i co? Musi wiać.
Dobra, otwieram machę i podpinam kontrolkę. Za chwilę Wam wszystko pokażę, co, gdzie i jak. Maska w górze, ale zanim tam pójdziemy, pokażę Wam tutaj. Mamy tą podstawową taką książkę od Transita, tak? Jest książka od Tranzola. I zobaczcie, co my tu mamy. Pozycja siedemnaście, bezpiecznik numer siedemnaście, czyli tutaj ten bezpieczniczek siedemnaście, trzydzieści amperów, różowy, uruchomienie rozrusznika, tak? Czyli jeżeli rozrusznik nie kręci, to może być też wina tego bezpiecznika. Ale w tej chwili bezpiecznik jest cały, rozrusznik był niedawno robiony, zresztą linka wrzucę Wam tutaj. I teraz tak, tu mamy siedemnastkę, różowy bezpiecznik trzydzieści amper. I teraz mamy jeszcze przekaźnik R cztery, uruchamianie rozrusznika. Gdzie mamy R cztery? R cztery mamy tutaj. Ten całkowicie tutaj na dole, bo skrzynkę mamy w samochodzie w taki sposób, czyli tutaj mamy przekaźnik, a tutaj mamy bezpiecznik. I teraz w ten przekaźnik wyciągniemy wiek, yy, zasilanie tutaj, gdzie przychodzi z stacyjki w te cewki. Podłączymy sobie kontrolkę w tą cewkę, podłączymy sobie kontrolkę i będziemy sprawdzać. Będziemy tutaj kręcić stacyjką tam i z powrotem i będziemy patrzeć, czy zaświeci, czy się nie zaświeci. Dobra, także tyle z teorii. Teraz przechodzimy do praktyki. Widzicie? Taka niby podstawowa książka, a ile tutaj naprawdę jest informacji. Nawet w tej książce, co kupiłem po angielsku, nie ma często takich informacji jak tutaj. Dobra, działam. Jest kontrolka. Idzie sobie kabelek, skrzynka bezpieczników. Wcześniej wspomniany różowy bezpiecznik od rozrusznika. Jest różowy, jest różowy. I R cztery, zresztą tu nawet jest opisane na skrzynce R cztery, ten przekaźniczek, tak? To jest przekaźniczek. I teraz tak, styki osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć i sześć, tutaj i tutaj, to są styki cewki tego przekaźnika. Czyli w te styki musimy się podpiąć. Te styki są do siebie równoległe, także teraz nic nie pomylimy. osiemdziesiąt pięć i sześć to mamy tutaj. Tak, to jest warte zapamiętania. Tam, gdzie jest cewka, tam są te styki równoległe, a tak jak przykładowo tutaj jest jeden tak ustawiony, drugi jest w ten sposób. I tu jest obwód, który jest łączony. Dobra, w każdym razie teraz podłączyliśmy pod się pod cewkę tego przekaźnika i teraz będziemy kręcić w stacyjce.
Chowam się, bo wieje niemiłosiernie. Oczywiście tutaj bałagan. Wszystko pod... Ok. No i automatycznie teraz przekręcając stacyjkę nie będziemy uruchamiać silnika, bo nie ma przekaźnika. Kontrolki jest. Czyli sterowanie przekaźnikiem jakby działa. Kontrolki. Widzicie, co to robi? Zobaczcie. Kontrolki. Próbuję rozrusznikiem przekręcić, a tutaj coś rozłącza totalnie. Widzicie, taka teraz się zrobiła. Wszystko mi tutaj się rozłącza. Ciekawe, co? Widzicie? Ciekawe, czy jak podmienię kostkę, czy będzie tak samo? Zaraz spróbuję to zrobić. Widzieliście, co to robiło? Rozłączało, tak? A teraz zobaczcie. Już w tej chwili jest założona inna kostka, ta co była tutaj, ten oryginał, bo teraz ten zamiennik leży sobie tutaj. Jest zamiennik, jest zamiennik. Nie ma żadnych oznaczeń. Jest czyściutki, pozbawiony wszelkich oznaczeń. Tylko tutaj te numerki, nic więcej. Nie ma firmy, nie ma nic. Także tą wyciągnęliśmy. I teraz taka rada. Może najpierw wyłączymy zapłon, po co się świece grzeją. Jak wyciągacie tą kostkę stacyjki, to zdejmijcie sobie jeszcze tą obudowę, bo ona praktycznie jak tą wyciągnięcie, zobaczcie, ona się trzyma, tylko tutaj ma takie uszka, tak? Tutaj zatrzaski. Jak tą wyciągniecie, to ona jest luźna. Zdejmijcie ją i zacznijcie wyciągać kostkę stacyjki tutaj od tego górnego uszka. Tu śrubokręt z góry, tak, wciskacie, lekko wyciągacie górą i dopiero wtedy od dołu. Bo od drugiej strony, najpierw zaczynając od dołu, będzie o wiele gorzej wcisnąć to uszko, bo tutaj przełącznik od kierunkowskazów i ten cały zespolony przełącznik przeszkadza. Ok, dobra. To teraz wracamy do tego, co mówiłem na początku, tak? Widzieliście, że to potrafiło zrobić coś takiego jakieś, że tu się totalnie wszystko wyłączyło na tamtej kostce. A teraz zobaczcie. Jest ta oryginalna fordowska ze złomu. Pozycja rozrusznika. Świeci się. Tak? I teraz mogę tu kombinować kluczem i nie zrobię czegoś takiego jak wcześniej, że na włączonym zapłonie mi wszystko pogaśnie.
Jeszcze raz. Kontrolki, rozrusznik i mogę tu kombinować kluczem w tej pozycji i nic się nie dzieje. A tam takie rzeczy się działy. Czyli co? Chyba w tym przypadku to była kostka. Tak mi się coś mocno wydaje, że w tym przypadku to była kostka. Ale w razie W to kabelki zostaną ze mną. Gdzie one są? No właśnie, że za chwilę jeszcze je zgubię. I tyle będzie z tego. Dobra, to teraz widzieliście, jak to wygląda, tak? Tu mamy te kabelki. I co? Luz. Zapłon. Tak. Ręczny. Zaciągnięty, żeby mnie nie przejechał. I teraz go odpalę wam na kabelki. Teraz wam go odpalę na kabelki. To tutaj sobie wyciągniemy, bo już nam nie jest potrzebne. Teraz tylko odpalamy na kabelki. Tu z góry i tu z dołu. Działa? Działa. I tak też ostatnio musiałem go odpalić. Dobra, gasimy. Także widzicie, w tym przypadku to coś mi się bardzo mocno wydaje, że tylko i wyłącznie była wina kostki stacyjki. Dobra, jeżeli chodzi o kostkę stacyjki, tak, to zamienniki, bynajmniej w tej dacie, co wam przed chwilą pokazywałem, jakiś najtańszy, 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 nawet niecałe trzydzieści złotych można kupić. I to pewnie było coś takiego, no name jakiś, tak? A oryginał fordowski około stu dwudziestu złotych. Także co? W tej chwili ten robił jakieś problemy. Na razie go tutaj wrzucę, ale w najbliższym czasie muszę albo skombinować sobie kolejny ze złomu oryginał fordowski, albo zamówić oryginał nowiutki. Swoją drogą taka kostka stacyjki pasuje do Transita od Mondeo, od Fiesty i tam bardzo wielu modeli, tak? I temu pewnie one nie mają takiej wygórowanej ceny.
No dobra pany, to teraz widzicie. Miałem sytuację, że musiałem odpalać sobie w taki sposób i mam nadzieję, że takich sytuacji już więcej nie będzie. W razie czego wrzucę sobie tam jeszcze jeden taki sam przekaźnik, gdzieś wyszukam i w razie W wrzucę tam w te wolne miejsca, w skrzynkę wolny przekaźnik, żebym miał na podmiankę. I swoją drogą, żeby tutaj znowu nie szukać w instrukcji, zrobię sobie jakieś małe naklejki i naprawdę opiszę co, gdzie i jak. Albo może wyciągnę sobie tutaj, zrobię zdjęcia i wydrukuję. No bo wiecie, jak to w tych samochodach jest. Zawsze coś się dzieje. Warto by było mieć takie, taką ściągę na wierzchu, bo człowiek nie jest w stanie wszystkiego spamiętać. Dzisiaj robisz w Focusie, jutro w Mondeo, a, jut-, a jeszcze innego dnia w Volkswagenie siedzisz. Także wszystkiego człowiek nie jest w stanie upamiętać. Także zrobimy sobie jeszcze jakąś ściągawkę. No okej. Jak zwykle się rozgadałem, także teraz pany wiecie, jak odpalić transola, gdy tutaj odmówi wam kostka stacyjki. I w taki też sposób możecie właśnie sp-, sprawdzacie. No zobaczcie. Mieliśmy podłączone kontrolkę i co? Jeżeli by się kontrolka tu prze-, przekręcacie, jeżeli by kontrolka się nie paliła, czyli co? Albo coś z kostką, wymieniać kostkę dalej nie pasuje, to co? Coś z napięciami, tak? Trzeba sprawdzić, czy tam w ogóle dochodzi napięcie na te dwa piny, czy nie. Czy jest masa, czy nie ma masy. No wiecie, ja wam dałem, że tak powiem, wędkę, a resztę no niestety musicie domyśleć się sami. Sytuacja jest od groma i jeszcze trochę. Tak jak mówię, przy pracy trzeba myśleć. To nie jest tylko tak, o, włożyć, wyjąć i gitara. I chociaż większość mechaników tak działa, tak? To pewnie będzie kostka. I jeps, wymieniona. A za chwilę się okazuje, że to nie to. Tak, tak, także według mnie w tej chwili była taka sytuacja, ale tak jak mówię, mogłoby być jeszcze tak, że będzie coś zaśnieżała masa, jakiś tam przykładowo kabel przerwany, coś napięcie nie dochodzi, także to wszystko trzeba sprawdzać. Widzicie? Z tym napięciem. Ostatnim, co na, na początku filmiku wam mówiłem, był przekaźnik. Przekaźnik od tutaj tego głównego komputera. I w momencie rozruchu, co się działo? Ten przekaźnik dosłownie tak sobie skakał. Tego tutaj nie było widać. Nie było tego widać na mierniku. Wszystko grało. A po prostu pod obciążeniem on nie dawał odpowiedniego napięcia na komputer. Było za niskie napięcie i komputer automatycznie nie pozwalał na uruchomienie silnika. A wszystko działało, a tylko było jakieś tam międzyzwojowe na cewce tego przekaźnika. Jak znajdę ten przekaźnik, to wam go pokażę. Zresztą ten przekaźnik od tego głównego komputera to wam pokażę. Jest tutaj. Tutaj. To jest przekaźnik od tego komputera. I tu właśnie był problem. A tu jest dodatkowy już właśnie ze względu, że był problem, to już mam dodatkowy sobie tutaj przekaźniczek włożony. I tak też teraz włożę sobie tutaj dodatkowy przekaźnik, żeby nie było problemów. No.
A jak będzie, to mam nadzieję, że znowu sobie poradzę. No dobra, pan, jak zwykle się rozgadałem. Także co, widzicie, temperatura wzrosła. Temperatura wzrosła, transit już odpala. Także co, widzimy się w następnym filmiku. Ciekawe, co znowu będzie. Mam nadzieję, że to już nie transit. Transit naprawdę ostatnio wyczerpał swoje limity. Dobra, teraz transit ma śmigać. Zmienię teraz jeszcze mu koła. I na dzisiaj z prac przy nim to będzie wszystko. Dzisiaj jeszcze musi jechać w trasę. Dobra, to co? Do następnego i nara.